Przechodzimy do leżenia na brzuchu. Ręce rozkładamy szeroko, unosząc kciuki do góry. Z wydechem unieś ręce do góry, ściągając łopatki. Sam ruch unoszenia zacznij od ściągnięcia łopatek. Następnie unosimy ręce ku górze i zatrzymujemy na sekundę w końcowej fazie. Wdech rób opuszczając ręce, a wydech w momencie, gdy je unosisz do góry. Głowa niech cały czas leży na macie. Z wydechem unieś kciuki do góry i z wdechem wolno opuść. Wydech do góry, wdech w dół. Wydech do góry, wdech w dół. Zwróć uwagę na to, aby miednica była cały czas przyklejona do maty. Wydech do góry, wdech w dół. Następnie ustaw ręce pod kątem 45 stopni i wykonaj ten sam ruch, pamiętając, aby zacząć od ściągnięcia łopatek. Kciuki unosimy do góry wraz z wydechem, zatrzymując na sekundę w górze, a następnie wraz z wdechem wolno opuszczamy ręce w dół. Wdech i wydech. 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 Następnie ręce ustawiamy blisko tułowia. Również wykonujemy ruch kciukami góra-dół, pamiętając o ściągnięciu łopatek. Wydech do góry i wdech w dół. Wydech do góry i wdech w dół. Wydech do góry, wdech w dół. Wydech ustami, wdech nosem.
Wydech do góry, wdech w dół. Wydech do góry, wdech w dół. Wydech, wdech. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Następnie w pozycji na brzuchu złóż ręce na odcinku lędźwiowym. Łokcie niech dotykają podłogi. Następnie ściągnij łopatki i unieś łokcie na wysokość barków, a następnie prowadź ruch rękami po okręgu przed głowę. Głowa niech spoczywa na macie. Wdech wykonuj w momencie, gdy wracasz do pozycji wyjściowej, a wydech przez cały czas, gdy ręce są w górze. Wydech i wdech. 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 Mam nadzieję, że ćwiczenia Ci się podobały i przyniosą ulgę Twoim plecom.
Do zobaczenia na następnym treningu.